No, projekt, jak widzicie, całkiem toporny, prawda? No bo mamy tutaj kawał właśnie topora. Złożył mi całą roleczkę, taki miałem piękny, zobaczcie, zresztą to jest ten kolor. I to jest najlepsze, co jest w tym wydruku. I to jest dokładnie PLA od Auropolu o kolorze L-Ego Baby Blue. Ja go nazywam Lego po prostu. Kolorek super, ale to, szczerze mówiąc, jest jeden chyba, przepraszam, że to powiem, ale z najgorszych modeli, jakie miałem okazję drukować. Tutaj się spieprzyło po prostu wszystko. Po pierwsze, co widać dokładnie, te doły odskoczyły. To może być akurat moja wina, bo nie wyczyściłem dobrze stołu i może to odpadło. Dalej, to wszystko tutaj to jest niespasowane. Łączenia do siebie w ogóle nie pasują. Musiałem tutaj dosłownie wynaleźć nową technologię. Jak ktoś będzie chciał, to się podzielę. Stapiania odpadów, aby połączyć elementy ze sobą. Tu musiałem kroić na części. Tutaj też musiałem kroić na części. Tutaj łączenia wyszły elegancko, ale tak wyszły elegancko, że wyszły aż na wylot. O, tu było no prawie git, bo musiałem to zrobić na pół, bo się tu się, no, to się wywróciło. Także tak, projekt z tych trudniejszych. Wydruk, no 2 dni to trwało. Posklejałem, plus, ogromny plus jest taki, moja wdzięczność przy okazji, że ten toporek leci do gościa, który ze szpachlą żyje za pan brat i na pewno zrobi z niego elegancki, finalny produkt, który będziecie mogli obejrzeć na PGA. Także ja zapraszam, pozdro.